Od siedmiu lat jako leśnicy zapraszamy społeczeństwo do włączenia się w akcję sadzenia lasu. W tym roku ta akcja odbywa się na terenie Nadleśnictwa Zielona Góra. Wspólnie zorganizowana jest z Nadleśnictwem Przytok. Również w innych nadleśnictwach są takie akcje organizowane.
Kolejny raz łączymy się w akcji Łączą nas drzewa, pięknej proobywatelskiej akcji zrobionej razem z leśnikami. Te akcje zawsze cieszą się bardzo dużą popularnością, łączą pokolenia, łączą ludzi o różnych poglądach i szukajmy właśnie tych mostów porozumienia i niech zawsze łączą nas drzewa.
Leśna edukacja moją przygodą. To nasze hasło regionalne, które propagujemy w trakcie różnych wydarzeń edukacyjnych, tych cyklicznych, związanych z edukacją w szkołach typowo i tą e, edukacją najważniejszą dla nas, czyli w plenerze, taką typową leśną edukacją w lesie. Leśna osada, znowu są to takie stoiska tematyczne, które prezentujemy. Między innymi dzisiaj w trakcie akcji Posadźmy razem las pokazujemy tą przygodę edukacyjną w formie stoisk tematycznych, gdzie można udowodnić, że nauka może być zabawą.
Bardzo się cieszę z dzisiejszego dnia, który jest zorganizowany już we współpracy z Polskim Związkiem Łowieckim przez Lasy Państwowe, tutaj na terenie miasta Zielona Góra, naprzemiennie Nadleśnictwo Zielona Góra, Nadleśnictwo Przytok, przy współudziale jeszcze innych nadleśnictw Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, ale cieszę się, że możemy partnerować temu wydarzeniu jako Polski Związek Łowiecki, że mamy wspólne tematy, wspólny cel. I dodatkowo, dodatkowym smaczkiem jest to, że dwudziestego drugiego kwietnia akurat też jest Dniem Ziemi. I myślę, że dzisiaj dla tej naszej matki robimy bardzo dużo, między innymi sadząc właśnie drzewa. Bardzo się cieszę z frekwencji, z pogody, jaką dzisiaj święty Hubert nam zarezerwował na ten dzień. I mam nadzieję, że to jest nauka połączona z zabawą, odrobiną wysiłku fizycznego, a finalnie widzę, że świetnie smakują przysmaki na bazie, na bazie dziczyzny jako posiłek regeneracyjny. Zachęcam do takich wydarzeń. Darz bór.
Witam serdecznie na corocznej akcji Posadźmy razem las. Spotykamy się tutaj po to, żebyście wy wszyscy zobaczyli, że nie tylko wycinamy drzewa. Mamy tutaj fajnych edukatorów widocznych za mną, którzy opowiadają ciekawie o lesie, ale to co najważniejsze, na powierzchni spotkacie leśników, leśników zielonogórskich, którzy są tutaj, możecie ich poznać, zadać różne pytania. To są fajni ludzie, którzy znają się na swojej pracy. Dlaczego sadzimy? To jest ważne pytanie. Sadzimy po to, żeby zawsze był tutaj las i ten las zawsze będzie. Lasy wokoło Zielonej Góry to są lasy głównie starszych klas wieku. Mamy teraz etap mocnej przebudowy. Fantastycznie to widać na nowo otwartej trasie obwodnicy Zielonej Góry. Możecie się przejechać, zobaczyć, jaka mozaika jest. To wszystko to dzieło naszych leśników. Chciałbym, żebyście wrócili do domów z przekonaniem, że lasami zielonogórskimi zajmują się osoby, które znają się na swojej pracy.
Spotykamy się już po raz siódmy. Akcja rozpoczęła się w dwa tysiące piętnastym roku. No jak widzimy, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, także na pewno co roku będziemy ją powtarzać. W przyszłym już mogę zaprosić, e, będzie się odbywać na terenie Nadleśnictwa Przytok, który jest współor-, współorganizatorem dzisiejszej akcji razem z nami, czyli Nadleśnictwem Zielona Góra. E, przygotowaliśmy około cztery i pół hektara powierzchni. Myślę, że udało się to wszystko dzisiaj posadzić. To jest prawie trzydzieści tysięcy sadzonek, także bardzo dużo. Najwięcej sadziliśmy sadzonek buka, ze względu na żyzność siedliska, jakie mamy tutaj dookoła akurat na terenie naszego nadleśnictwa. No i tak jak mówię, już zapraszam na kolejną akcję, która rozbędzie, odbędzie się w przyszłym roku, też na początku wiosny.